Witam serdecznie. Jesteśmy świadkami największej transformacji energetycznej w Polsce i na świecie. Znajdujemy się w miejscowości Wińsko na Dolnym Śląsku. Soleado jako generalny wykonawca zbudowała farmę fotowoltaiczną o mocy 787,5 kWp. A jest z nami Krzysztof.
Dzień dobry, Mirku.
Zostawiam Was w dobrych rękach.
A ja będę Waszym nie półprzewodnikiem, a przewodnikiem po projekcie, którego głównym wykonawcą była firma Soleado. Zapraszam Was bardzo serdecznie. Moi drodzy, jest ze mną dyrektor sprzedaży w firmie Soleado Tomasz Juszczyk, nasz ekspert, który uchyli Wam rąbka tajemnicy na temat projektu, który już tutaj widzieliście. Co możesz nam powiedzieć jeszcze więcej na temat tej transformacji i tego projektu, który widzimy za sobą?
Witam serdecznie. Tu za nami jest 1750 paneli Risen 450, co daje nam łączną moc 785,5 kW czystej zielonej energii. Ta farma wyprodukuje w skali roku około 785 tysięcy kilowatów czystej zielonej energii. 1000 kW energii wyprodukowanej z węgla emituje około 1 tony CO2 do atmosfery rocznie. Energia produkowana w Polsce w ponad 70% jest produkowana z węgla. Dzięki tej inwestycji do naszej atmosfery rocznie nie trafi 785 ton CO2. Ta farma będzie działała około 25 lat. To spowoduje, że w międzyczasie wyprodukuje około 20 tysięcy megawatów energii, a to też spowoduje, że do atmosfery nie trafi ponad 20 tysięcy ton dwutlenku węgla.
Tomek, liczby mówią same za siebie, warto inwestować w zieloną energię, chociażby po to, żeby ratować nasze środowisko, więc ja się z tym w 100% zgadzam, ale powiedz mi może coś więcej dla tych zaawansowanych tutaj ludzi, którzy nas będą oglądać, jakie komponenty zastosowaliśmy do budowy tego projektu?
Tak jak już wcześniej wspominałem, panele, które tutaj zastosowaliśmy, są to panele Risen 450 W. Są to panele, które znajdują się w pierwszej dziesiątce listy Tier 1. Zapewnia nam to wysoką jakość tych paneli oraz wieloletnią bezawaryjną działalność. Zastosowaliśmy tutaj dwupodporową konstrukcję wbijaną, która jest zabezpieczona powłoką Magnelis. Powłoka ta, która zawiera domieszki magnezu, aluminium, cynku, zapewnia znakomitą odporność na korozję. Producent akurat w tym przypadku daje nam aż 25 lat gwarancji właśnie na tą powłokę.
Tomek, jaki był zakres prac, które musieliśmy wykonać jako firma Soleado?
Zakres prac obejmował kompleksowe wykonanie instalacji, od geodezyjnego rozmieszczenia paneli, poprzez kaferowanie instalacji, rozmieszczenie falowników, wykonanie przekopów, połączenie paneli z falownikami, falowników ze stacją transformatorową. Farma jest przygotowana do automatycznego działania, a jej kontrola odbywa się zdalnie. Dzięki temu obniża to znacząco koszty jej obsługi, co maksymalizuje zyski dla inwestora.
Mam nadzieję, że Państwu podobał się filmik z naszej realizacji, gdzie byliśmy głównym wykonawcą jako firma Soleado. Soleado to iście mistrzowska oferta. Zaufało nam już wielu. Zaufaj i Ty. Zapraszam.